Witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Sky Wars. Jedziemy i jak się dowiedziałem, z skrzyni dusz, z legendarnej skrzyni dusz może wyjść klasa, którą bardzo bym chciał, więc jeszcze do 70 zbierzemy duszę, myślę, w tym odcinku i sobie otworzymy może jakąś klasę wreszcie. Trafię no jakąkolwiek, bo na razie nie mam klasy. Już 7 na 8. 15 sekund, gramy na rudy 1. Tu jest jedna, tu jest druga i tam w podziemiach jest trzecia. Gram na non-premium koncie. No bo mam tutaj 6461 expa. Więc możemy potem zebrać jakąś klasę. O Jezu. Nawet nie opłaca się brać tego miecza. Perła. Sobie przerobię na deski. I idziemy. No. Się schowam. Mam łuk. Stary łuk, ale mam. Tutaj weźmiemy sobie kilof na ten. Jest już ktoś się wbił. Jak on mnie miał na hita? Ma ubijacza. No niestety szybko wleciał. Ja nie zauważyłem, ale nie będziemy się martwić chyba. Jedziemy następną mapkę Western 1. 30 sekund musimy poczekać. Tu, no. Zobaczymy, jak nam wypadnie. 5 sekund. Myślę, że lepiej niż poprzednia. 4, 3, 2, 1. Tu jeszcze jedna skrzynka. O, dobra. TNT. A, nie no, nie. Zabiorę, ale... Dobra. Pójdę sobie do podziemi. Hełmik. No dobra. Se założę. Nie mam butów. Ale mam 3 diaksy. Dostanę jakiś patyk. Se zrobię. By sobie patyk. Monte crafting jest, dobra. Se.
Dobra, mam jakiś miecz. Sobie szybko ustawię. Tutaj coś do jedzenia, oczywiście. 3 żelaza. Ktoś tutaj do mnie przyszedł? Chyba nie. A i następna osoba. Jezu, no. Ciągle przylatują mi. Ciężko będzie z tymi duszami, ale no. Ciężko pokonać tych, którzy mają klasę. Na Stegan 1. Weszliśmy sobie. <clears throat> Jeszcze przy okazji, jak jestem na Skywarsach, chciałbym powiedzieć, że <clears throat> będzie niedługo odcinek z Minecraft Igrzysk Śmierci, ale na dużej mapie. Nie na Vertez.pl serwerze, tylko na jakiejś większej mapie, którą znalazłem serwer, więc myślę, że będzie ciekawie. Tak ciekawie jak mój sprzęt. Nie wziąłem hełmiku, ale dobra. Rozbłysk, no. Tu jest jakiś hełm. Miecz kokosza, gorszy. Rozbłysk też słaby. Sobie biorę. Okej. O, blaze latają. Już ktoś się zgrabił. Pójdziemy tutaj. Idziemy na górę. Ktoś się rozsypał. Nie widzi nas chyba. Ale on ma dobry miecz. Wow. Dobry sprzęt, no właśnie. Nie możemy tego dostać żadnej rzeczy. Żadnej duszy. No to spróbujmy otworzyć jedną legendarną skrzynkę. Co zostaniemy? Tajfun. Może być. Otwieramy jeszcze. Jakaś klasa by się przydała. Tu był... Tak, o, Blaze był. Nie, klasa nam przeskoczyła. Jedno ten. Ile kosztuje? 20? 20. To będziemy mogli otworzyć jeszcze jedną, ale to na następnej rundce już. Co to jest? Mars 1. Dobra, 10 sekund. Jakbym zabił 3 osoby, to by było dobrze. Z 8. 3, 2, 1. Startujemy.
No nie no, ale mam tutaj potkę skoczności. Może mi się przydać. O, topór strażacki. Lepszy nawet niż... Bierzemy. Żeby nie wylecieć przypadkiem. Sobie bierzemy. Jesteśmy jakieś tam itemy. Potka skoczności. O, nie mam nic do założenia praktycznie. A tutaj nie patrzyłem, ale nic dobrego, jak widzicie, się nie trafiło. Drugi poziom. Nie, nie zrzuciłem go, kuźwa. Ten podcast... O, pokażę mu sojusz. Czekaj, wezmę miecz. Pokażę sojusz. Tu ma knockback 3, czyli będę mógł zrzucać ewentualnie. Wezmę tutaj. O, jak wyleciał. Pokażę mu sojusz. Czyli niby... O, trzy osoby, tylko my we trójkę jesteśmy. Uważaj, koleś. No niestety. Nie przeżył. Daj mi tego kobla. Ona ma chyba łuk. Na pewno ma. Przepatrzeć, żeby przypadkiem mnie nie zabiła. Co, ucieknę. Dobra, dam se potkę skoczności. Może doskoczę albo nie. Nie, nie doskoczę. Nie ma szans, jeszcze trzeba sobie dołożyć. Nie, mnie zdejmie. Ło, jaki fuks. Nie, ona jest na wygranej pozycji. Nie ma co o tym nawet mówić. Jak ona mnie trafiła?
Źle postawiłem, ale zanim życie mi się nie zregeneruje. Creepera! Jak ona się zamieniła w niego? Nie wiem, dzisiaj jakoś mi nie idzie zdecydowanie. Ale sobie otwórzmy ostatnią skrzynkę, żeby coś się trafiło. Jakaś klasa, proszę. Kruchy dotyk. No nie poszło nam. Ale dzięki serdeczne za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, to zostaw łapkę w górę, skomentuj i subskrybuj po więcej. A ja się z wami żegnam. No niestety, dzisiaj było słabo, ale następnym razem będzie lepiej. Na razie i cześć, hej!